Piąty dzień po przegraniu walki o kartę Pro rozpoczęliśmy od wizyty w Lidlu, gdzie kupiliśmy takie bardzo drobne śniadanie. Ja w zasadzie nic z tego nie zjadłem. Później wybraliśmy się na spacer i przypadkowo doszliśmy do Terms.
Słuchajcie, robimy taki mały challenge. Zobaczymy, ile waży teraz i ile będę ważył po półtorej godziny tutaj, które sobie spędzimy. Mamy 108,65. Zobaczymy, czy po godzinie coś się zmieni. Tak dla jaj, po prostu, na luzaku.
Dzięki nowej fryzurze, gdzie nie poszliśmy na termy, wszyscy się ludzie cały czas na mnie patrzyli.
Podsumować możemy miejsce krótko. Brud, smród, grzyb, kurczę, zielona woda, tragedia. Trzeba było suwaki obrzydzenia w głowie na zero przełączyć, żeby tutaj wytrzymać. Nieakceptowalne.
Po umyciu się i przebraniu poszliśmy zobaczyć, co dzieje się na mieście.
Ej, Klaudia, tutaj chyba coś się dzieje. Pójdziemy zobaczyć? Słuchajcie, to jest jakiś zlot miłośników kulturystyki. Może pozwolą wziąć mi udział.
Bez chwili zastanowienia zapisałem się na to wydarzenie.
Dostałem jakiś numerek i wyobraźcie sobie, że zważyli mnie i ważyłem 108 300. Gdybym ważył więcej niż 108 400, to normalnie nie mógłbym wziąć w tym udziału. Zajebisty fart, że prawie nic nie jadłem przez cały tydzień.
Tak się zestresowałem tym, że nawet nie mam bladego pojęcia, w czym będę brał udział, że aż rzuciłem się na jedzenie. Najpierw wypiłem ten sok, potem wafle ryżowe, potem kupiłem takie twarogi, które są zarobiste, możecie kupić wszędzie w Budapeszcie.
Postanowiliśmy zjeść w naszym kebabie, który nam smrodzi całą noc, cały czas go czujemy. Klaudia ma kurczaka z frytkami, a ja tutaj mam podobno ryż. Zaraz wam powiem. Ryż na mleku, dokładnie tak.
Dobre?
Węgle, same węgle. Nie.
Takie ssanie na słodkie mi się włączyło, że najpierw zjadłem takie pierniki, a później taką chałkę, co z Lidla przywiozłem z Polski.
Część z Was może się zastanawiać, dlaczego jem takie gówno. Ano dlatego, ma prawie same węglowodany, ma bardzo mało soli, prawie w ogóle nie ma błonnika i ma mało tłuszczyku.
Żeby skorzystać trochę z tego, że jesteśmy w Budapeszcie, wybraliśmy się na rejs po Dunaju i naprawdę powiem Wam, że było czarująco, romantycznie. I jako bardzo wrażliwy mężczyzna mogę Wam powiedzieć, że to, że byłem tam razem z Klaudią, było dla mnie romantyczne w chuj. Po zejściu ze statku były stragany, które wyglądały jak nasze stragany bożonarodzeniowe i jakością absolutnie niczym od tego nie odbiegały. Później zjadłem takie wariacje kulinarne, czyli dwa kawałki szynki z takimi wypiekami z Lidla oraz talerz słodyczy. No i poszliśmy spać, ponieważ nie mamy bladego pojęcia, co przyniesie nam jutro.